Jak zachowuje się toksyk, gdy widzisz jego prawdziwą twarz? Ludzie nikczemni są mistrzami w ukrywaniu swojego prawdziwego oblicza. Budują maskę, która jest perfekcyjnie dopasowana do otoczenia, starając się przekonać wszystkich, że to ty jesteś źródłem problemów. Umiejętność odwracania ról i umiejętność gaslightingu sprawiają, że czujesz się zdezorientowany i zagubiony. Kiedy w końcu dostrzegasz ich prawdziwą naturę i masz odwagę, by ich skonfrontować, możesz spodziewać się, że zareagują gniewem. To, co następuje, może być nieprzewidywalne i przerażające. Źli ludzie, czując, że tracą kontrolę, mogą stać się jeszcze bardziej nieprzewidywalni i agresywni. Ich ataki mogą przybierać różne formy, od otwartego oskarżania przez subtelne sabotowanie twojego życia, aż po rozpowszechnianie kłamstw na twój temat. Będą dążyć do tego, aby cię zdyskredytować i zniszczyć twoją reputację, zmieniając cię w złego w oczach innych. Ich celem jest nie tylko zastraszenie cię, ale także wywołanie w tobie poczucia izolacji i bezsilności. Nierzadko korzystają z osób trzecich, aby wzmocnić swoje ataki, manipulując sytuacjami i sprawiając, że czujesz się jak w pułapce. Przygotuj się na intensywną kampanię oszczerstw, w której będą grać rolę ofiary, a jednocześnie będą próbować zdyskredytować twoje życie. To nie jest tylko zwykła gra, to psychologiczna wojna, w której ich celem jest złamanie twojego ducha. W tym momencie, gdy maska psychofaga opada, ich prawdziwe ja staje się bardziej widoczne, a oni sami stają się bardziej niebezpieczni. To czas, w którym mogą stracić kontrolę i działać w sposób nieprzewidywalny. Ich desperacja może prowadzić do działań, które będą coraz bardziej skrajne. To moment, w którym naprawdę potrzebujesz wsparcia. Otaczaj się ludźmi, którzy cię rozumieją i wierzą w ciebie. Pamiętaj, że toks bez maski to nie tylko bezwzględny drapieżnik, ale także osoba, która jest w głębokim kryzysie. Ich siła opiera się na kłamstwie i manipulacji, a gdy zostaną obnażeni, stają się bezbronni. Nie daj wciągnąć się w ich grę. Pamiętaj, że twoje doświadczenia są ważne, a twoje uczucia mają naprawdę znaczenie. Skup się na odbudowie swojego życia, na otaczaniu się pozytywnymi wpływami i na pracy nad sobą. Proces ten jest piekielnie trudny, ale w końcu prowadzi do wolności i spokoju, których szukałeś, szukałaś przez tak długi czas. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.